W okolicy Zalewu Zagrzyńskiego, bardzo blisko ruchliwej drogi, o którą zresztą toczyły się w 1944 roku dość silne walki zacięte pomiędzy Niemcami a Rosjanami. Ciąg dalszy przedwczorajszych wykopków już w zupełnie innym miejscu. Także, ale z tego samego okresu. Także zobaczymy, co tutaj wyjdzie za chwilę, lada moment. Trzy sztuki min odłamkowych przeciwpiechotnych typu POMS-2 o działaniu okrężnym. Bardzo fajne urządzenie, które się nakładało na sztycę, z drugiej strony zamontowało się zapalnik. Ktoś miał pecha. Tym bardziej, że można było łączyć wszystkie razem. Sznurkiem czy czymś. Także bardzo blisko drogi. Masa ludzi się tędy przewija, mało komu przyjdzie do głowy, że tyle świadectw historii leży dosłownie wokół nas. Kilkadziesiąt centymetrów pod ziemią. Spójrzmy, co tam mamy. Jakiś taki kształt dziwny.
No co? <laughs> Co to może być?
Piękna pogoda, kilkanaście stopni. 40 metrów. Adrian, tak?
<laughs> Tak, Adrian.
Co będzie?
Adrian z zachodu.
40 metrów od drogi. Mamy tutaj hauerek bardzo ładny, drugowojenny. Niemiecki. Nie ciągnij, nie ciąg, nie ciąg.
Nie ciągnę, bez nerwów. Nie ma Niemca głowy? Nie ma. Szacunek, resztki szacunku.
Nie śpiesz się. Nie śpiesz się, ostrożnie, bo może być z czaszką, tak? Bierzesz taką opcję pod uwagę?
Biorę.
No, także szacunek poległym bez względu na stronę się należy. Ostrożnie, poczekaj.
Nie, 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 nie.
Spokojnie.
Delikatnie, wujek, delikatnie.
Spokojnie. Elegancko. Elegancko. Bardzo ładny strzał. Trzymaj.
Jak z małym dzieckiem, wiesz, po pleckach.
Pupkę. O, żeby mu się odbiło.
Pięknie, pokaż. Czekaj, czekaj, dobra, daj.
Kwasko. Masz jeszcze ćwieki nawet są, widzisz? Czekaj ciebie. No proszę. Czekaj, teraz ja sobie zdjęcie zrobię.
Także, słuchajcie, nie ma miejsc nieprzechodzonych. Widzicie, o, jadą auta jedne za drugim, 20 metrów od drogi głównej. Elegancki strzał. Wszystko na ten temat. Pozdrawiam serdecznie, jak coś wyjdzie ciekawego jeszcze, to damy znać.